Warszawska Brygada Rakietowa Obrony Powietrznej jest związkiem taktycznym, w skład którego wchodzi dowództwo brygady, sześć dywizjonów rakietowych oraz Dywizjon Zabezpieczenia Obrony Powietrznej. My, rakietowcy, dziedziczymy tradycję artylerii zenitowej Armii Hallera, tych, którzy w wojnie dwudziestego roku, w kampanii wrześniowej bronili polskiego nieba, tych, którzy z trzecią Dywizją Artylerii Powietrznej z-, przeszli szlak od Lublina do Łużyc. Tych, którzy od lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych wykonywali zadania na poligonach w kraju i za granicą. Tak jak w części narracji zostało to zapowiedziane, brygada w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku otrzymała sztandar, a w dziewięćdziesiątym ósmym roku otrzymała wyróżniającą nazwę Warszawska Brygada Rakietowa Obrony Powietrznej. I w tym także dniu zostało wskazane święto obchodów brygady, ósmego października. piętnastego sierpnia dwa tysiące siódmego roku brygada została wyróżniona przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Lecha Kaczyńskiego flagę, flagą państwową. Panie generale Szulich, to pan tą flagę odbierał i z tą flagę z, na sali tradycji pielęgnujemy. Od dwa tysiące jedenastego roku to w strukturach trzeciej Warszawskiej Brygady Rakietowej Obrony Powietrznej zostały skumulowane potencjał czterech brygad rakietowych obrony powietrznej. Pierwszej bytomskiej, trzeciej warszawskiej, czwartej gdyńskiej, dwudziestej szóstej Brygady Ra-, Rakietowej Obrony Powietrznej z Gryfic oraz sześćdziesiątej pierwszej Brygady Rakietowej ze Skwierzyny. Dwóch pułków rakietowych z Poznania i z Mrzeżyna. To w tej chwili tu kumuluje się serce obrony powietrznej i przeciwlotniczej z kraju. Tutaj wykuwane są poprzez codzienną służbę zdolności, co do których wobec rosnących zagrożeń na ścianie wschodniej musimy być niezmiennie przygotowani. Przez ponad dziesięć lat brygada wraz z jednostkami brała udział w szeregu ćwiczeń na poligonach w Ustce. Wystrzelono ponad dwieście dziesięć rakiet bojowych. Te rakiety sięgnęły celów. Brygada prowadzi bardzo intensywną działalność szkoleniową. To, że jesteśmy w Sochaczewie, to nie znaczy, że, że tylko tutaj na miejscu wykonujemy zadania. Ci, którzy skrupulatnie liczą materialny wymiar, przygotowali mi informację, że zestawy niskopodwoziowe z, z brygady, które zabezpieczają przemieszczenie naszych zestawów na poligony i w miejsca szkoleń, Pokonały ponad sto siedemdziesiąt tysięcy kilometrów. To tak jakbyśmy tu z Sochaczewa czterokrotnie okrążyli kulę, kulę ziemską. To szkolenie żołnierzy Legii Akademickiej, to szkolenie elewów służby przygotowawczej. To także ten wymiar dodatkowy, niematerialny, organizacja i zabezpieczenie pikników z okazji Święta Wojska Polskiego i ten ostatni z, z tego roku w Teresinie u ojców Franciszkanów z udziałem prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej nabrał szczególnego wymiaru wizerunkowego dla nas, rakietowców. Obchody święta yy, Powstań Śląskich, trzydziesty czwarty z Dywizjon Rakietowy yy, z Bytomia. To organizacja europejskich biegów młodych olimpijczyków. Od dwa tysiące trzynastego roku z, to my jesteśmy z współorganizatorami. Panie dyrektorze, z, stosownie do z zapowiedzianego podjęcia inicjatywy w przyszłym roku podejmiemy tą odpowiedzialność wsparcia Pana, wsparcia miasta w organizacji imprezy sportowej, która jest rozpoznawana w skali kraju. To także ten wymiar wsparcia społeczeństwa. Przez ostatnich dziesięć lat przeciwlotnicy z brygady oddali ponad dwa tysiące osiemset trzydzieści litrów krwi w ramach honorowego dawstwa krwi. Ten dar życia przekazujemy społeczeństwu. To czyny bohaterskie żołnierzy ratujących życie i zdrowie osób cywilnych. I pozwólcie Państwo, że wymienię szeregowego Mateusza Ciernika z trzydziestego drugiego Dywizjonu Rakietowego Obrony Powietrznej, szeregowego Filipa Kwapienia z trzydziestego czwartego Dywizjonu oraz kaprala Marcina Żeno z trzydziestego piątego Dywizjonu Rakietowego Obrony Powietrznej. Żołnierze z narażeniem życia ratowali poszkodowanych w wypadkach samochodowych. Kapral Żeno udzielił pomocy młodym sportowcom przemieszczającym się na, po ziemi lubuskiej. Tragiczny wypadek. Podjął inicjatywę, wezwał pomoc, ratował życie młodych ludzi. To tam jesteśmy potrzebni i to tam chciałbym, żebyśmy byli rozpoznawani, że nasza obecność to nie tylko ten wymiar obrony polskiego nieba. Od początku naszej działalności, tegorocznych rakietowych strzelań bojowych na poligonie Ustka w czasie ćwiczenia Kania, strzelań doświadczalnych trzydziestego piątego Dywizjonu Rakietowego Obrony Powietrznej.
Szkoleń prowadzonych w wymiarze międzynarodowym. To wszystko było wykonywane w warunkach walki z koronawirusem. W szczycie zachorowań ponad stu osiemdziesięciu żołnierzy codziennie udzielało wsparcia służbie zdrowia, pełniąc i wspierając działania szpitali, Centrum Zdrowia Dziecka, Wojskowego Instytutu Medycznego, Centrum Onkologicznego. Codziennie stu osiemdziesięciu żołnierzy przy triażu udzielało pomocy tym, którzy znajdowali się w trudnej sytuacji. A jednocześnie zachowaliśmy zdolność do obrony granic państwowych. Szanowni Państwo, tym swoim wystąpieniem, z tymi słowami chciałbym podziękować żołnierzom, którzy przybyli z wszystkich dywizjonów rakietowych obrony powietrznej. Z Bytomia, Skwierzyny, Mrzeżyna, Gdyni i Olszewnicy. Tu do Sochaczewa, tu gdzie drzemie serce Wojsk Rakietowych Obrony Powietrznej. W trakcie uroczystości rozpoznamy w sposób szczególny tych żołnierzy w umundurowaniu piaskowym, tych, którzy powrócili ze szkolenia w Stanach Zjednoczonych, tych, którzy przygotowują się do nowych wyzwań. To elita Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej Polskiej. I dzisiaj w trakcie tej uroczystości będą w sposób szczególny rozpoznani.